O Jezu, o Jezu. Mogę. Dajmy mu.
How about we try this whole ambrosia thing again? But this time, no pretending you're just another shade.
Co powiesz na to, żebyśmy jeszcze raz spróbowali ambrozji, ale tym razem nie będziesz udawał, że jesteś tylko zwykłym cieniem.
You're more than that, and more than a friend.
Jesteś dla mnie kimś więcej, Ikarze. Kimś więcej niż tylko przyjacielem.
Don't you think this wasn't meant to be, eh?
Boże!
To touch you, it's barely a breeze, like I'm not even here.
W porządku, spróbujmy, ale nie sądzisz, że to wszystko po prostu nie jest napisane? Kiedy próbuję cię dotknąć, czujesz tylko ruch powietrza. Jak muśnięcie wiatru, jakby wcale mnie przy tobie nie było. O nie! Ale to... Takie rzeczy to nie jest wszystko! Jesteś super postacią! Popłaczę się zaraz.
But each night I set out like this ability, even the inevitable, sometimes it's worth it.
Ale jesteś przy mnie. Też nie chcę znowu cierpieć, lecz kiedy co noc opuszczam rozdroża, podejmuję ryzyko, że tak właśnie będzie. To wręcz nieuniknione, lecz w przeciwnym razie nie zdołam osiągnąć tego, co sobie zamierzyłam. Czasami warto zaryzykować.
Yes.
Moje cierpienie mało mnie obchodzi, jakoś je zniosę, ale twoje?
Yours, I don't think I could live with, you know what I mean.
Nie mógłbym ze sobą żyć, och, istnieć, widząc, że cierpisz z mojego powodu, ale ach, nie mogę wierzyć, że się z tobą sprzeczam, Meli.
I can't believe I'm arguing with you, Melly.
Jestem teraz szczęśliwszy niż kiedykolwiek, a jednocześnie bardzo się boję.
A fear we can face together.
Możemy razem stawić czoła strachu. O! Mamo powietrza, proszę! Jezu, ja tyle czasu na to czekałam. O, ale... O Boże, ale jestem zadowolona. <laughs> Dobra, bier go tam, bier go, bier go.
Count even the slightest could.
Powinna zobaczyć, jak wiele z moich wynalazków nigdy nawet nie zaczęło działać.
I know some are better than others, but these are best of the best.
Wiadomo, że zdarzają mi się lepsze i gorsze pomysły, ale te cudeńka tutaj to najlepsze z najlepszych.
You have my guarantee.
Masz na to moją osobistą gwarancję. W ogóle fajna sprawa jest taka, że widzę literówkę drugą w ogóle przy Ikarze. Ja mam wrażenie, że oni byli tak rozentuzjazmowani i tak w ogóle... Oni tyle musieli mieć emocji w sobie, kiedy pisali ten tekst, że oni tyle literówek przy nim zrobili. <laughs> Niesamowite. Tak.
I to test them out for you.
Niewątpliwie dobrze mieć kogoś takiego jak ja, kto od razu przetestuje je dla ciebie.
No way of knowing they're any good until they're put to real use, presumably.
Zapewne nie da się stwierdzić, czy są dobre, dopóki nie użyje się ich zgodnie z przeznaczeniem. Nieprawdaż? O, ty ich nie testujesz, Meli.
Them, Melly. My hammers are for extreme rigorous evaluation to earn the Daedalus.
Moje młoty przeszły niezwykle rygorystyczne próby.
But if you have any notes, let me know.
Nim można je było cechować znakiem Dedala. Jednak jeśli masz jakiekolwiek uwagi, to daj mi znać. O, jeny!
Ah, yes.
Boże, dobra, nie idę spać, chcę to zobaczyć.
Thanks.
O, to dzięki. To... O, Boże, tak trzymaj.
Keep up the good work.
Jej! Dobra, idziemy się wypierdolić. <laughs> Ciężko tłumaczyć jedną ręką? No słuchaj. <laughs> Takiej odpowiedzi się nie spodziewałam. A nie ma tu jakiejś beczki? Nie ma beczki! Muszę znaleźć beczkę, bo z beczką będzie szybciej. Boże, ale jestem szczęśliwa, jest! Nie mogę. Katę?
Heart of wormwood.
Nie zwróciłaś totalnie uwagi na to, że jesteśmy w skowronkach? Co z ciebie za matka? Daj spokój.
Jest, bo... O kurwa mać. Ikar nie przyjmie tej nocy już kolejnego podarunku? To znaczy, że nie przyjmie.
Your Grace.
Wasza wysokość, miałeś tak na mnie nie mówić.
Cheers to you all for welcoming me back. And always nice to see you here.
Dzięki wam wszystkim za przyjęcie mnie z powrotem. Zawsze miło was tu widzieć. No weź!
Moonlight guides you.
You too.
Niech prowadzi cię księżycowy blask. Wzajemnie. Obstawiam, że finalna interakcja pewnie będzie w trakcie rana? Myślisz?
Up.
Nie ma go. Mhm. Z tego co widzę, to musisz mu dać jedną ambrozję i wtedy możesz mieć interakcję do zrobienia.
You're bad whilst you're out there. You come talk to me about it. Chances are I've seen it, fought it, otherwise.
Bo to jest istotne. Czy ja mam być na rozdrożach, czy ja mam być w kierunku do Olimpu?
Definitely. Where's Icarus?
Czy to nie ma znaczenia? Bo to jest... To chyba najbardziej mnie zastanawia. Jest nadmiaru emocji nie zasnę, oczywiście.
Stronger.
Czy nie mogę się doczekać finału relacji z Ikarem? A i owszem. <laughs> Będę niewyspana, a i owszem, ale <laughs> to gdzieś. Na tego pana to warto. Ja powiem ci tak. Ostatni tydzień mniej więcej. Siedzę i gram mniej więcej do godziny 2, czasami do 4 rano. I przed tym streamem grałam do 3, 4.
Nature. That's the
Dzień wcześniej też grałam do 4 i w ogóle wtedy przeszłam jeszcze chyba Hadesa.
Looks valuable, Rocky. Appreciate.
Całego, całego.
In the name of Hades.
Zaczęłam robić w międzyczasie jeszcze te relacje z Ikarem i tak dalej, no bo też go rozwijałam za każdym razem, kiedy go widziałam. I no. I czy jestem niewyspana? Tak. Ale czy jestem z tego dumna? Tak. To są emocje, które chciałam poczuć. <laughs> O no! Charybda na Nie, weź tego gościa, co tak skacze i strzela. No nie! Charybda to dupa. <laughs> W sumie faktycznie. Widzicie, co ona ma na głowie? Odbyt. <laughs> Do ognia? Jeden.
Find a live one gives you any trouble, you know where to hit and where it hurt.
Uważaj na typków, których spotykasz na swojej drodze, dobrze? Jeżeli natrafisz na kogoś żywego, kto będzie się naprzykrzać, to pamiętaj, wiesz, gdzie go uderzyć, żeby zabolało. Dzięki, Odyseusz.
I most certainly do.
O tak, wiem. <laughs> Dzięki, tato. To znowu ty. Wczoraj poszłam spać po 3:00? Jakoś? Jakoś po 3:00 chyba. Bo też graliśmy w Hadesa. Wczoraj tak ciężko było znaleźć kurna tego Ikara. A dzisiaj? A dzisiaj ładnie leci. Bardzo duży progres zrobiliśmy dzisiaj. Po 3:00 to ja szedłem spać. Ja do 4:00 wczoraj siedziałam? A, bo zmiana czasu jeszcze o godzinę. A, faktycznie. Tak, dobrze mówisz. Racja. Dobrze, mamy godzinę dłużej. A, dobrze. Jak mogłeś? I najprawdopodobniej nie zobaczę Ikara tylko i wyłącznie dlatego, że ta owłosiona kocica tu przyszła. Ale by była beka, gdyby się okazało, że na przykład dwóch jednocześnie by przyleciało. O ja. Największy ból, jak brakuje nektaru i ambrozji? No.
In the name of Hades.
Znaczy nektar to tam pół biedy, ambrozja kurde się kończy. To niedobrze. Nie, leci, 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 Mamo leci!
Some for
Ami, jak na zawołanie! Kurde! Mogę szybciej mówić, że do spania idziesz. Mi się wydaje, że gdzieś będziemy mogli albo dostać, albo skądś kupić, albo coś takiego, bo teraz dostajemy takie kryształy od Zagreusa.
Not too bad.
No cześć!
Good work.
No nieźle. A Jezu, czekaj, czekaj, czekaj.
I'm angry too.
Muszę dać mu ambrozję. Tak, tak. Jezu, ale to czekaj. Czekaj, muszę się uspokoić. <laughs> Powiększam ekran. O Boże.
How about one more ambrosia, as a bit of an experiment?
Co powiesz na jeszcze jedną butelkę ambrozji w ramach eksperymentu?
Because a substance known for bringing warmth and pleasure seems somehow to bring you misery.
Próbuję zrozumieć, dlaczego napój, który powinien wywoływać przyjemne ciepło i dobre samopoczucie, tak cię uszczęśliwia. O, wspaniale, a już myślałem, że jakoś ostatnio za mało bywam nieszczęśliwy.
And here we are. You do know why, don't you? We tried all this before and it didn't work.
<laughs> Przecież wiesz, dlaczego tak się czuję, prawda?
I really wish it did, but hey.
Próbowaliśmy już wszystkiego i nic z tego nie wyszło. Naprawdę chciałbym, żeby było inaczej, ale jest tak, jak jest. Byłam więcej doświadczenia.
Sometimes when things don't over and over, if that's what it takes.
Czasem, jeśli coś nam nie wychodzi, trzeba spróbować znowu, jeszcze raz i jeszcze raz, aż do skutku. Meli, zgadzam się z tobą co do zasady, ale cena podejmowania kolejnych prób nie może przewyższać korzyści z hipotetycznego sukcesu.
Provided that the cost of trying isn't way too high. In your case, well, you've got another arm there, sure, a couple legs. You need to put all those on the line for me.
Jasne, masz jeszcze jedną rękę i parę zdrowych nóg.
To make me whole.
Chcesz zaryzykować ich utratę dla mnie? Żebym mógł znowu poczuć się naprawdę sobą?
No, I can't just permanently bring your body back.
Wysłuchaj mnie. Bo w ogóle Mel straciła rękę przez Ikara.
But this connection we have, that we've always had, I'm willing to go where it leads.
Tak przy okazji, nie? <laughs> Ale dobra. I dlatego on uciekł z rozdroży, bo on się bał, że ona nigdy w życiu nie będzie chciała na niego spojrzeć.
I'd like to go, if you would too.
Także aj. Ale to nic. Ja walczę obecnie o serce Nemezis, brakuje mi chyba 3 serduszek. Trzymam kciuki. Powiem tak, z Ikarem jest ciężko, ale na razie jest okej. Wysłuchaj mnie. Wiem, że nie mogę odzyskać twojego ciała na stałe. Na stałe! Ej, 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 cze. Hap! Chyba miałeś rację, ale ta więź, która nas łączy, która zawsze nas łączyła, jestem gotowa przekonać się, dokąd nas zaprowadzi. Pragnę się dowiedzieć, jeśli ty również tego chcesz. Oczywiście, że tego pragnę.
Of course. I'd follow you into the sun, Melly.
O Boże, mów mi tak jeszcze!
Or anywhere you'd rather be.
Podążyłbym za tobą prosto w żar słońca, Meli. Albo dokąd zechcesz. Nie wytrzymam. <laughs> Matka, screenuj szybko. O Boże. No nie, no uwielbiam go. Najlepsza postać. Co jak co? Nie, kompletnie nie czaję, dlaczego wybrali relacje romantyczne żeńskie, które wyglądają w ten sposób i to są takie wredne babska. A jeżeli chodzi o postaci męskie, wybrali tak dwie świetne postaci. Takie od serca niesamowicie, że aż no... Ajaj! Tam też nie jest taka mega łatwa. Patrząc na to, że muszę z nią rywalizować non-stop w podziemiach, gdzie muszę latać na powierzchni. A no to dlatego ja się cieszę, że w większości teraz muszę robić rzeczy na powierzchni, bo mogę częściej spotykać Ikara, więc tutaj akurat mam sytuację win-win, nie? Zatem mam pewien pomysł.
Opanowano proces alchemiczny! Dobrze. Chodź, pogadamy.
Been since, hasn't it, Nellie?
Minęło sporo czasu, odkąd widzieliśmy się po raz ostatni, prawda, Meli?
I figured you'd show up soon enough, though.
Ale stwierdziłem, że na pewno wkrótce się pojawisz.
Unless maybe Kronos finally got you or something terrible like that.
Chyba że Chronos cię dopadnie, czy równie coś okropnego.
If you're worried for me, thank you, Icarus.
Dziękuję, że się o mnie martwisz, Ikarze, ale nie musisz, naprawdę.
But also don't. The concern does us no good.
Pokój nie przynosi nam nic dobrego. Jeżeli twoja uwaga będzie rozproszona, nie dasz rady Legionom Tytana.
If you're distracted, you can't fight the Titan's legions.
Och, nie przejmuj się, ja ciągle jestem rozkojarzony. Chyba że akurat pracuję albo szybuję w przestworzach. Ja ostatnio zajmuję się niemal wyłącznie tym.
My latest work.
Jej. Najnowszy model.
Got it.
Robi się.
Thank you.
Dzięki.
I better go.
Dobra, lecę.
Bye.
Pa. Moja droga. Wszystko płonie, a to dobrze. O, coś wykonałam.
You and the goddess of the hunt are much alike.
Pani... O, wykonałam wszystkie rzeczy od Artemidy. Super, jestem zadowolona.
Earth.
Niechaj na naszych nieprzyjaciół spadnie brzemię mej klątwy.
So mote it be.
Uważ?
Our cauldron. You'll feel whole again, I swear it, Icarus.
<gasps> Życie na jedną noc! Ej! O ja! Ale czad! Spróbuj choćby na chwilę przywrócić Ikara do jego cielesnej postaci. Zapewnia plus ja. <gasps> Dostanę za to tego z ektoplazmy. Ale jazda! Ej, mogę teraz? To jest ten moment, że mogę, czy nie mogę? Może powiedzcie, że mogę. Błagam, ja muszę. Czekaj, bo on tutaj jest, prawda? A poczekaj, co ja mogę zrobić? Nie, weź tą Hekatę, kurde, no. Ikar nie przyjmie już tej nocy kolejnego podarunku? Co to znaczy? A jeżeli na przykład wykraftuję to, to wtedy mogę? Czy nie mogę? Mamo, błagam. Musicie mi powiedzieć, czy teraz ja to mogę zrobić, czy nie. Nie wiem, na co jeszcze czekasz, bo nie wiem, czy będę mogła. Ale chyba mogę, prawda? Dawaj to.
I failed Icarus before, but not this time.
Dawno temu zawiodłam Ikara, lecz tym razem mi się uda.
The corpus of a shade is never gone.
Cielesna forma nie przepada, choć bywa zapomniana.
May one regain his form till light of dawn.
Niech cień ją odzyska, aż do świata niech tak się stanie.
Mote it be.
<gasps> Jezu. O.
You all right?
Wszystko w porządku? No kurwa, jasne, że tak. O mój Boże, zwariuję. Boże, to się dzieje na naszych oczach. Ale nie mogę mu dać niczego! <gasps> Poczekaj. 3 razy na dół i tutaj. Dobra, ja wszystko już wiem.
I sometimes think of what it's like being a god.
Czasami się zastanawiam, jak to jest być Bogiem.
Ever wonder what your life would have been like if you were mortal, eh?
Czy rozmyślałaś kiedyś nad tym, jak wyglądałoby twoje życie jako śmiertelniczki?
You probably would have wound up in Elysium.
Pewnie skończyłabyś w Elysium.
Kind? I'm not so certain about that.
Wśród największych bohaterów rodzaju ludzkiego?
If I were born mortal, I suppose I would have worked at something all my life, attempted to excel beyond my means and those of anybody else.
Nie byłabym tego taka pewna. Gdybym urodziła się śmiertelna, pewnie pracowałabym nad czymś przez całe życie. Próbowałabym się wyróżnić, wybić się ponad przeciętność, ponad własne ograniczenia, ponad możliwości wszystkich współczesnych mi ludzi. <laughs> Meli, to prawie tak dołujące jak moje życie.
And I didn't get to choose. Most mortals work only to earn their keep, just that we want, not to toil.
<laughs> Jejku. A ja nie miałam wyboru. Większość śmiertelników pracuje tylko po to, by zarobić na spełnienie podstawowych potrzeb. Po prostu przeżyć. Doprawdy.
Yet here you are as a shade, seeking to outdo your own master artisan father at his craft, while fighting against the Titan's legions, to earn your keep.
A stoisz tu przede mną jako cień i próbujesz prześcignąć swojego ojca w opanowaniu jego własnego rzemiosła? Jednocześnie walcząc z legionami Tytana? Wszystko po to, by na siebie zarobić?
All right, I See your point, sorry.
No dobra, rozumiem twój punkt widzenia, przepraszam.
That was the mortal impulse to tell others how to live.
<laughs> To taki śmiertelniczy impuls mówić innym, jak mają żyć.
Purpose, much less anyone else's. I wonder what you would have excelled at.
<laughs> A no w sumie. <laughs> Rzadko jednak odnajdujemy prawdziwy cel własnego istnienia. Nie mówiąc już o cudzym. Ciekaw jestem, w czym osiągnęłabyś mistrzostwo.
Arguing, perhaps, as lawyer or a judge.
Może w toczeniu sporów. Zostałabym prawniczką albo sędzią.
That's terrifying.
Budziłabyś powszechny postrach. To fakt. <laughs> To jest dobry pomysł.
May moonlight guide you.
Niech cię prowadzi blask księżyca.
I'll take it.
Nie zaszkodzi. O, oj mój drogi, idziemy. Ajajaj. Zrobimy to, co chciałam zrobić ostatnio. Czyli wyciągamy wszystkie karciochy, bo nie ma sensu. Idziemy na 3 rany tutaj na dole i idziemy na górę.
I'm off.
I Jezus Maria, robimy to. Dobra.
Time shall freely flow.
O Boże. Muszę dostać tylko na mordę 3 razy. I co ty, i elegancko. Zbić 30 życia to nie jest dużo, prawda? Powiedzcie, że nie. Dobra. Ricardo, ulepszaj, bo masz 33 pyłu tego. Ja mam bardzo dużo pyłu, ale ja na razie zbieram. Stary, ja się tak zaczęłam skupiać na tym Ikarze, że ja nie robię nic innego poza lataniem za Ikarem. Nic więcej nie robię. <laughs> Dosłownie. A, no i jeszcze podlewam Artemidę.
Return to shadow now!
Powrót do cienia. Ups. Ona jest taka rozkojarzona z miłości, że niestety. Oj, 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 ale bo... Oj, oj.
Just not my night.
Ale na ryj dostałam. Hekate to nawet nic do mnie nie mówi, bo wstyd. Widzę, że zyskała siły. Sprawdzić? <gasps> Czy ja muszę zrobić 32, tak, żeby dostać ten przedmiot, który zrobiłam? Bo to była ta inkantacja. To jest to? Rób pełne rany. No to dobra, to idziemy. A idź, Hekate, do tawerny. O! Boże, jesteś genialny. <laughs> Chętnie przyjmie ode mnie ambrozję.
A cat clear into our grove as though my wards of shadow weren't even there.
Super. Niedawno do naszego gaju zawitała kotka. O! Wmaszerowała tutaj, jakby moje ochronne, kreślone cieniem glify nie robiły na niej najmniejszego wrażenia.
Please tell me that's a new familiar of...
Słyszę sobie, iż to twój nowy chowaniec.
Ula, headmistress, and yes, I figured I could use the comfort of that.
Oczywiście. O, nazywa się Tula, tak jest. Myślałam, że przyda mi się taka niezależna i pewna siebie towarzyszka. Prawda?
As can we all.
Chyba najfajniejszym chowańcem, to fakt.
Indeed.
Dobra, obdaruj. Ambrozja, proszę cię bardzo. Chodź stara, idziemy.
Why don't we head to the taverna once again? You honored me before, and I would dearly like to honor you.
<laughs> Chodź. Może wybierzemy się ponownie do tawerny. Pozwalam.
I've no desire to be worshipped thus.
O, zgodziła się. A teraz dawaj tę ambrozję. <laughs> Zachowam ją na następną ważną okazję.
It's yours.
Proszę, jest twoja. <gasps> Ej, ale ty rura jesteś. Ale ale nie miło.
All clear.
A mogę zabrać Dorę do wanny? A chodź obdaruj. Masz, chodź do wanny.
Would you be interested?
Chodź.
Nah.
No. No kurwa, nikt się nie chce ze mną wykąpać?
Here comes trouble.
<laughs> Czekaj. Chodź do wanny.
Springs are purified again?
Już są znowu czyste, nie wiedziałam. Świetnie, udało się. O, dobra. Mamy. Boże, jak ciężko z nimi coś zrobić, no. Każdy niezadowolony. Nie to, nie to.
Just right. Ah, yeah.
Ech.
So this is what you still do to relax?
O, czekajcie, już wam pokażę, jak ona w ogóle wygląda.
That is magnet.
Bo pewnie nie widzieliście. Ostatnią postacią, którą ja chciałam zabrać do wanny, jest ona. A tak jak widzicie, wygląda tako. A więc to w ten sposób się relaksujesz.
Can we get out yet?
Gorąco tutaj jak w wulkanie. Możemy już wyjść?
Permission denied.
Nie, nie możemy.
You'll quickly grow accustomed to the heat.
Zaraz się przyzwyczaisz. Spróbuj się skoncentrować na tym, co cię trapi.
Just try to concentrate on any tensions that you feel and let the waters take them.
Pozwól, by woda spłukała twe troski i rozluźniła napięcie.
Tensions? Me?
Troski? Napięcie?
Babe, I don't need to boil alive in order to cut loose.
Laska, nie potrzebuję się gotować na żywca, <laughs> żeby się wyluzować.
Though good to know you found a way to bottle tensions up.
<laughs> Ale dobrze wiedzieć, że znalazłem sposób na pozbycie się swoich frustracji.
What happens if you drink this stuff?
A w ogóle, co się stanie, jak napiję się tej wody? Źródła są czyste, po części dzięki soli, której używamy.
Sure, thanks partly to the salt used. Though even still, I wouldn't recommend imbibing them.
Mimo to raczej nie piłabym tutejszej wody, bo wiesz, jeszcze ciebie też przeczyści.
Next thing you know, you might be purified as well.
<laughs>
Oh, I'm not worried about that. This is the way I am, very core.
A, o tym się nie martwię. Jestem taka, jaka jestem i żadna gorąca woda nie ma na to wpływu.
And if you don't like it and brought me in here and nice hot bath was all it'd take for me to clean, I hate to disappoint.
A jeśli myślałaś, że przyprowadzisz mnie tutaj <laughs> i zwykłą kąpielą spowoduje, że się zmienię, to no cóż, muszę cię rozczarować.
Looks like the waters haven't rid you of your tension.
Ach, ty głupia ruro. Coś mi się zdaje, Aris, że wody jeszcze nie rozluźniły twojego napięcia. Czasami kąpiel w gorącym źródle to po prostu kąpiel w gorącym źródle, wiesz? <laughs> Nie odbieraj wszystkiego jak atak na swoją tożsamość.
With all of you, I never can be sure.
Z wami to nigdy nic nie wiadomo.
Though this is nicer than the last time.
No ale jest przyjemniej niż ostatnio.
And the heat isn't so bad right now, I guess.
Do ciepła też w sumie można się przyzwyczaić.
It's perfect.
Jest idealnie. A czas mija. Ja.
Ugh, I think I drank way too much bathwater back there.
Oj, napiłam się tych popłuczyn.
Is this what being purified feels like?
To niby ma być oczyszczenie?
Ooh.
<laughs> Tutaj też nie mogę. 20. Nie mogę. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. No to go. Ej, czekaj! Mam pomysł. Ja wiem, czego ja potrzebuję. Tego potrzebuję. Chodź.
Conceal us, O night.
Czyli próba początku. O nie! A to jest? To jest kostur. Może być.
Chaos take me.
Go. Odyseusz był na ławce. <gasps> Nie widziałam! No ale to dobra.
Feels different.
Te próby są dosyć szybkie. W ogóle ciekawa sprawa, bo Hekate do nas nie zagadała a propos tej relacji z Ikarem.
There it is.
A myślałam, że zagada, bo na samym początku tak trochę nas obserwowała i trochę tak dziwnie było. W sensie to ona miała takie mamusiowe podejście do tego. A kto to taki jakiś różowy, czerwony na twarzy? A kto to takie rzeczy spowodował? A no tak, ja tego pyłu w ogóle potrzebowałam.
Whether we truly...
Wyskakuję na 100%. Też mi się wydaje, że miałam rana, gdzie miałam. Ten pierwszy chyba nawet. Ale ja już tyle tych <laughs> ranów tutaj miałam, że przyznam, że mogę nie pamiętać i mogę mylić fakty. A no i tak, mana mi się teraz nie regeneruje. Boże, ale dobra. Pięknie. Aż jak tam dzbanek? 8 jeszcze, dobra. Jeszcze 8, to idziemy na dół. Bo my musimy mu tutaj na dole to dać, prawda?
Into Erebus.
Tak, na pewno. O nie, jeszcze dwie? Co ty pieprzysz? Ale jest tutaj. Jest tutaj. Obdaruj? Nie, no nie. O nie, czekaj. Chodź do wody.
Hey.
Chodź.
Oh, <laughs> well.
Co? Ale ty dupa jesteś.
You're so worked up. No.
O, idziemy na ryby?
Say, would you accompany me to the riverbank a bit?
Nie wybrałabyś się ze mną nad rzekę? Chodź, odstresujemy się!
They'd be going after perpetrators of unspeakable evil across the surface.
Dlaczego nie? Też jesteś dupa. A czekaj! Hekate niechętnie przyjmie ambrozję. <laughs> No dałam ci tę flaszkę, ale jej potem będę potrzebować. O Boże, Hekate, uratuj. Najchętniej to bym ją do kąpieli wzięła. Hekate fajnie wygląda. Pójdzie ze mną?
I was thinking of putting these
A visit to the springs ought to rid
Tak, dobrze. Dzięki, ciocia! <laughs> Jest, dobrze. Gdybyśmy nie miały tylko nic pilniejszego do zrobienia.
all we had to do.
Dobra, ciocia, uspokój się. A właśnie, już wam pokazuję, jak wygląda Hekate, bo nie wiem, czy widzieliście. Wygląda tako. Widać, że jest taka napakowana, nie?
Kettle's boiling in a cauldron, aren't we?
Jesteśmy niczym dwie wiązki pokrzyw gotujące się w kociołku, czyż nie? <laughs> Przypominam sobie kąpiele w tym źródełku, kiedy byłam jeszcze bardzo mała.
My spring when I was very small. You would ask me never to splash your hair. I would do it anyway.
Prosiłaś mnie, bym nie ochlapała ci włosów.
You were so tolerant of me.
A <laughs> ja i tak to robiłam. Okazywałaś mi tyle cierpliwości.
Well,
Teraz wiesz już przynajmniej, dlaczego twój trening był taki rygorystyczny. Nadszedł bowiem taki czas, że nawet moja bezbrzeżna cierpliwość dla całego tego chlapania w końcu się wyczerpała. I chwileczkę, wyszkoliłaś mnie do granic wiedźmich możliwości, bo kilka razy zmoczyłam ci włosy? No nie miałam wyboru.
that will transform you into a newt or something.
W przeciwnym razie musiałabym zmienić cię w traszkę albo w coś podobnego.
Come off it, Miss. You are entirely too serious.
Och, nie rób takiej miny, Mel. <laughs> Czasami jesteś zdecydowanie zbyt poważna. O, jest to nauka, której opanowanie przychodzi mi z wielkim trudem, mistrzyni.
A lesson I've been unable to take to heart, headmistress.
Cóż, dawno tak swobodnie nie rozmawiałyśmy.
I suppose it's been a while since we...
Cóż, tak bywa.
Well, that's growing for you.
To się nazywa dorastanie.
And present circumstances.
Okoliczności również nam nie sprzyjają. Umowa stoi. <laughs> Ale super. Dobra, idziemy i wyciągnij to cudo z kociołka. Wyciągnij. Od razu lepiej. Czasami wydaje mi się, że to źródełko mogłoby postawić na nogi umarłego.
Much better. Sometimes I think that.
Zaraz ja postawię na nogi umarłego, nie żeby coś.
Just right.
Go, w sam raz. Mamy. Ale super. O mój Boże, jak się cieszę. Okej, to jest ten moment. Obdarowujemy go? Nice. Go.
Don't worry, this isn't more ambrosia. It's called an ectoplasmic draught, but this one works, I think.
Nie martw się, to nie jest kolejna butelka ambrozji. Nazwałam ten eliksir dekoktem z ektoplazmy. Nie jest tak potężny jak osławiona inkantacja, której dawno temu spróbowałam, lecz sądzę, że zadziała. Co przez to rozumiesz, Mel?
Wait, this draft.
Czekaj, czy ten dekokt może sprawić, że uzyskam ciało? Albo jakąś jego część? Może chociaż rękę? I dzięki niemu powinieneś odzyskać cielesne zmysły, jakbyś był z krwi i kości.
Able to restore your sense of self as though you lived and breathed, but the effect won't last but perhaps a night at best.
Efekt ten nie utrzyma się długo, najwyżej przez jedną noc.
That was the compromise.
To rozwiązanie kompromisowe.
You're kidding. So I could be me again.
Żartujesz sobie ze mnie? Więc mógłbym znowu być naprawdę sobą?
Feel the cold wind and the spray of the sea and all that.
Poczuć wiatr we włosach i krople słonej wody na policzkach.
For just one night. But can you make more?
Po prostu wszystko? Tylko na jedną noc? Potrafiłabyś uwarzyć go więcej?
Let's not get ahead of ourselves.
Nie uprzedzajmy faktów, taki eliksir może mieć poważne skutki uboczne, jeśli będzie się go przyjmować bez umiaru.
These things can carry side effects if you don't take them slow. Swear that you will.
Obiecaj mi, że będziesz ostrożny.
Take it slow using the ectoplasmic draught.
Przyrzekam, że zachowam ostrożność, przyjmując dekokt z ektoplazmy.
I've ignored perfectly reasonable guidance to my peril at least once before, and I don't intend to do it again.
<laughs> Dekokt, który zwraca ciało. Ciało i duszę. Już raz zlekceważyłem proste zasady bezpieczeństwa i przyszło mi za to słono zapłacić. Nie zamierzam powtarzać błędów młodości.
Then Please use this whenever you see fit, perhaps on some particularly special night, and treat it as one of a kind.
W takim razie wypij mój eliksir, kiedy tylko zechcesz. Może zachowaj go dla siebie na wyjątkową noc. I bierz pod uwagę, że może być jedyny w swoim rodzaju i niepowtarzalny.
Thank you. Thank you so much.
Dziękuję bardzo. Dziękuję ci. Utworzona więź z Ikarem. O Boże, jak się cieszę! O Jezu, dobra. To co, rozmowa?
Unless you're sticking to the underworld?
Może spotkamy się dzisiaj na wodach uskoku tesalskiego? O! Chyba że zostajesz tym razem w podziemiach? Pozostań niewidzialny, dobrze?
You too, Melly.
Nawzajem, Meli. Czyli musimy iść teraz na górę, pogadamy i będziemy tutaj. Dobrze myślę? To jest ten kierunek? Jak to wygląda? Mamo, cieszę się. <laughs> Ale fajnie. Idzie?
Thought I'd drop in.
Pomyślałam, że wpadnę. Dobrze pomyślałeś. Nice. Czy ja mogę go teraz czymś obdarować w ogóle? Łączy się z Ikarem wzniosła więź. O, zrobię screenka. Jej! Czyli ja mu nie muszę dawać jakiegoś prezentu, prawda? Czy mogę mu coś dać? Obdaruj. Mogę mu dać ambrozję, prawda? Czy teraz tego nie robić? Czy po prostu wejść z nim jakby w interakcję i tyle? No dobra, to pogadajmy.
Been getting use from that old hammer of mine, eh? I thought maybe you'd stash it somewhere it would gather dust.
Hej, naprawdę używasz tego mojego starego młota?
A break from everything I've...
Myślałem, że ciśniesz go po prostu w kąt i będzie się kurzył. Zasłużył na odpoczynek po tym, co przeszedł w moich rękach.
It like this?
Zaraz, nie chcesz, żebym go używała?
If your intent was that it gathered dust from the environment, then I think some sort of fur-lined surface would make it much more effective.
Jeśli twoim zamiarem było, aby zbierał kurz i pył z otoczenia, może lepiej było go wykonać <laughs> futrzanego materiału.
Oh, I think the way you're using it is great.
O, nie, nie, to świetnie, że go używasz. Wygląda na to, że urok rzucony na niego jest silniejszy niż kiedyś.
Seems like the charm on it is even stronger than it used to be. I'm just glad it's been of any help.
Po prostu się cieszę, że się przydaje. Czyli on teraz powinien zapytać, prawda? A on nie zapytał? Może ja serio powinnam dać mu ambrozję? A ja mu kurwa głupia nie dałam. No i co teraz? Dobra, czyli robimy szybki speedrun jak zwykle. O! Ej, to chyba teraz. To chyba teraz? To teraz? To teraz? O Jezu! Boże, to teraz. Czyli mam po prostu porozmawiać, nic na razie mu nie dawać. Oddać mu możemy jedynie siebie. Klikaj, kurde.
Icarus, you look...
O, Ikarze, wyglądasz...
The ectoplasmic draft.
Dekokt z ektoplazmy?
You used it and it worked.
Wypiłeś go i zadziałał.
Can I...
Czy mogę...
Is it all right if I...
Czy to będzie w porządku, jeśli...
I was about to ask you the same thing.
Chciałam cię zapytać o to samo.
This is like nothing I've experienced since I was alive.
Nie doznałem niczego podobnego od chwili śmierci.
And not even then.
Nawet za życia się tak nie czułem.
I took it all for granted then.
Ja wtedy na nic z tych rzeczy nie zwracałem większej uwagi.
Come here, you fool.
Chodź do mnie, ty głuptasie. Ojejku!
What makes tonight so special anyhow?
O!
I thought you were going to save the draft for some sort of once in an eternity occasion.
A co sprawia, że ta noc jest szczególnie wyjątkowa? Myślałam, że zachowasz eliksir na specjalną okazję.
I thought about that. And then I thought about how if I could just touch you, that would make for such an occasion for me.
Zamierzałem tak właśnie zrobić, a potem pomyślałem, że jeśli tylko zdołam cię dotknąć, to samo to sprawi, że ta noc będzie niezapomniana.
And then I realized I didn't want to wait. I drank the draft once I knew you were here.
Nie chciałem czekać ani chwili dłużej, więc wypiłem eliksir, gdy tylko dowiedziałem się, że tu jesteś.
It wasn't bad.
Wcale nie był taki zły.
You swore you'd take this slow.
Obiecałeś, że będziesz ostrożny.
What if I couldn't speak to you tonight? The draft would have gone to waste.
A gdybym nie mogła dzisiaj z tobą rozmawiać, to wszystko poszłoby na marne.
You're right, you're right. It's just you're here, and I can feel my racing heart.
O, tak, masz rację, masz rację. Ale po prostu jesteś tutaj ze mną i czuję, jak serce mi wali jak szalone.
Melly, may I hold you in my arms?
I Meli, czy mogę cię wziąć w ramiona? O Jezu, nie mogę. O, jak oni szybko dorastają! Boże, czuję się jak taka dumna matka. Jestem dumna ze swoich kochanych dzieci. Bardzo. Czy chcesz rzucić się Ikarowi w ramiona? Idź za głosem serca. Chętnie bierzemy pod X-em. No to go!
I'd like for you to do that very much. You may experience strange sensations, but I'll be as gentle as I can.
Bardzo bym tego chciała. Możesz doświadczyć dziwnych wrażeń zmysłowych, lecz postaram się być delikatna.
Please let me know if you start having discomfort of any kind.
Powiedz mi, jeśli zaczniesz odczuwać jakikolwiek dyskomfort.
I can't imagine that.
W swoim towarzystwie? Nigdy.
<laughs>
Huh.
Wow.
Ło, niesamowite.
Oh. Ah.
Później. Boże, jak te dzieci szybko rosną!
That I might take you for dead. Not moved, not spoken.
<laughs> Nice!
You're all right.
Ale szczerze, on i Mel mega do siebie pasują. Jest takie, o, fajne. Tak dobrze jest czuć bicie twojego serca i wciąż jesteś bardzo ciepły, wiesz? <laughs> Wciąż jesteś ciepły, to super, bo on nie żyje. To miało być rzucenie się w ramiona czy na łóżko? Oba! <laughs> Gdyby nie to, mogłabym pomyśleć, że nie żyjesz. Już dobrą chwilę nie poruszałeś się ani nie odzywałeś się. Wszystko w porządku?
This must be what Elysium is like.
A więc tak się czują szczęśliwcy, którzy trafili do Elysium.
Melly, I am far more than all right. I'm just taking in each moment as I can.
Meli, jest mi o wiele bardziej niż dobrze. Po prostu staram się chłonąć każdą chwilę.
What about you? That you're still here, I think, is a good sign.
A ty, skoro wciąż tutaj jesteś, to chyba dobry znak, prawda?
Take it as such.
Oni mają rumieńce na twarzach.
But, oh, you're getting colder now, and the draft is losing its effect.
Boże, ale cute! To zdecydowanie dobry znak, ale ojej, zaczynasz stygnąć i bardzo zbladłeś.
If you hurry, you still could feel that cold wind and the spray of the sea.
Dekokt chyba przestaje działać. Jeżeli się pośpieszysz, zdążysz jeszcze poczuć chłodny wiatr i słońce, morskie powietrze.
I would much rather stay with you right here.
Wolałbym zostać tutaj z tobą.
But I don't wish to keep you, and I'll probably regret not taking flight like this while I still can.
O! Ale nie chcę cię powstrzymywać i niemal na pewno tego pożałuję, jeśli nie skorzystam z okazji lotu, póki jeszcze mogę. Jesteś wspaniała, Mel.
Fly free and live, Icarus.
Leć, bądź wolny i żyj, Ikarze. I która godzina? Zaraz druga. Warto, no warto było, o ja. To zabawne, my śmiertelnicy często kroczymy przez życie, szukając tej jednej, jedynej duszy, z którą chcielibyśmy spędzić resztę naszych dni.
Mortals go through life searching for that one other soul with whom we want to spend the rest of our nights, a love that lasts forever, but we're really talking maybe 30, 40 years different for the gods.
Wiecznej miłości, która potrwa tak naprawdę. Najwyżej 30, może 40 lat. U bogów to na pewno wygląda zupełnie inaczej.
To want love, it seems so selfish.
Żądać od kogoś całej miłości, na jaką go stać, to takie samolubne.
Nemesis would surely disapprove. My understanding is we all have varying capacity for different types of love.
Nemesis z pewnością by się to nie spodobało. W moim rozumieniu wszyscy mamy różne możliwości, jeśli chodzi o poszczególne rodzaje miłości.
In fact, I think I've quite a bit for you now, Icarus.
W rzeczy samej wydaje mi się, że czuję jej całkiem sporo względem ciebie, Ikarze.
You've quite a bit, but you mean love?
Czujesz całkiem sporo, znaczy, że miłości do mnie?
For me? And even And there must be others whom you fancy around here, in that primary type of love sort of way.
Z pewnością są jednak inni, których kochasz. W ten główny sposób. A co jeśli ja odczuwam miłość tylko do ciebie i do nikogo innego?
But what if I have all this love for you and no one else?
O Boże!
Then I am very fortunate, much more to give, and you've eternity to find all those who deserve it.
Jaki on jest taki nieśmiały, Boże, on ma tak cudowny charakter, że on zawsze wybiera dobre słowa.
I alone shall have to do for now.
Zatem mogę się uznać za wielką szczęściarę, lecz jednocześnie jestem przekonana, że możesz swą miłością obdarzyć jeszcze nie jedną osobę. Masz teraz przed sobą całą wieczność, by znaleźć wszystkich, którzy zasługują na twoje uczucia. Na razie jednak muszę wystarczyć ci ja.
You're more than enough for me, Melly.
Nie potrzebuję nikogo innego, Meli. Być może. O! Jezu! Uwielbiam go. Najlepsza postać, po prostu, no przysięgam, najlepsza postać.